Elo Makrelu, z tej strony Marcelo. Gramy z Kati w Brawl Stars.
Elo mordeczki. Tak.
Dzisiaj gramy w Brawl Stars w ogóle.
Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Dla odmiany gramy w Brawl Stars.
Więc jest takie fajne. No bo wiecie, dawno nie graliśmy w Brawl Stars.
Ojej, co tu się na klubie dzieje? Tyle wiadomości, że później przeczytam.
Widzowie, w Brawl Stars nie graliśmy od wczoraj. Nie od dzisiaj w sumie.
Ze mną nie grałeś od wczoraj faktycznie.
Ale z tym, z Pablitem dzisiaj.
Na co masz ochotę? Specjalną dostawę?
Ja mam ochotę na hokeja.
Uuu, super.
Bardzo mam ochotę na hokeja.
Dobra, to proszę mnie zaprosić.
Tak bardzo, że nie wiem.
Dziękuję.
To w co, kim mam zagrać hokeja?
Um, ja może bazem.
Dobra, to ja z pajeczkiem, bo ja bardzo lubię z pajkiem na hokeja.
Uuu. Dobra, no to powodzonka.
Dziękuję.
Hmm?
Niestety Frankowi sto osiemdziesiąt jakiś haker ten zmienił nick na zadymiarz.
No, nie fajnie. Pilnujcie swoich kont. E, w ogóle nie wiem, jak to się stało. Ale mi kiedyś też ktoś ukradł, więc... O nie! Ale nas zrobił jak dzieciaczków. <laughs> Zrobił nas jak kidosków. Dobry jest, dobry jest. Misiu, dawaj go, dawaj!
Hehe.
Jest.
No kurczaki.
Będzie?
Ej, ja nie wiem jak.
Jest! Pięknie.
Ja nie wiem jak.
Będzie. <laughs> Nie będzie, tylko jest. Pięknie.
Hehe.
Dawaj go, dawaj go!
Hehe. No nie wytrzymam, ja już myślałem, że...
<laughs>
<laughs>
Ten się śmieje.
Kto się śmieje, ten się śmieje.
No, dawaj.
No bo to nie, to nie było je, to nie było ten. Szybko! Nie wierzę, nie wierzę, nie gadaj.
No nie gadaj. Co tu się sta...
Nie. Nie, to jest nielogiczne. Ja nie wiem jak.
Dawaj, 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 bierz to, bierz to, bierz to.
Jest spowolniona, jest spowolniona, spowolniona. Zginęła.
Masz? Nie. Nie! Nie, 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 mi się łap to. Pięknie! Pie...
Dobra, widzowie, patrzcie.
Nie, on to złapie, on to złapie, bo to jest Mortis, on jest szybki.
Nie wiem. A wiedzieliście o tym, że czasami jest tak, że Mortis w ogóle nie umie y, ten tego łapać?
Dawaj go z drugiej. Nie, sio, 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 sio. Miśku. Miśku, miśku.
Tak to by sobie samobuja strzelili, ale się nie da.
No, w tym wypadku źle.
Dobrze, mama.
Dobrze, łap.
Dobrze, Kati. Katiana!
Łap go! No bierz go! Mm.
Brawl Stars! This is Brawl Stars! Tu, tu, bri, bram, brem.
Dawaj, dawaj. <gasps> O nie! Ty, machnął się, ale super. Dawaj, dawaj. Bierz go, bierz go, bierz go. Strzelaj!
Strzelam!
Oj, złapał.
U, ty mały.
Jak on tu był?
Nie, strzeli nam, strzeli!
Nie strzeli nam. Bierz go! Dobrze.
Yes!
Ale fajnie.
No i to mi się podobało.
Mi też.
Ja chcę bardzo Spajeczka mieć na tysiącce. I mieć na nim ten tytuł gracza, ale widzowie, najgorsze to jest.
No. Widzowie. Co mi się stało?
A Spike ma jedyny w swoim rodzaju.
Powiedzieć, co mi się stało? Coltem, widzowie.
Widzowie, Katy miała dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem pucharków na kolcie. I zminusowała do aż osiemset ileś.
osiemset sześćdziesiąt chyba teraz, albo pięćdziesiąt, nie wiem, ale tak mi później nie szło, wszystko przegrywałam i to tak, tak okropnie, że nie, to jest coś, no, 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 no coś strasznego.
Tragedia. Tragedia. Mm. Ale Katy i tak nam nie strzeli. <laughs> Ja już myślałem, że od tego bońka się odbije. Ej, to by mogło nam y, doprowadzić do strzelenia. Ej, ty jesteś dobra.
Dziękuję.
Tylko ja w ogóle nie...
Patrz, on to zgapił!
Ja nienawidzę tego, ja tego nienawidzę.
Zgapił! <laughs> Dawaj ich. Dawaj ich.
Pam, pam, pam.
Nie rób tego samego znowu, no kurczę, gościu!
No gościu, to jest, to jest już oszustwo, tak nie wolno.
Misiu. No nie, teraz w drugą mnie zrobił. Aż ty! Skubaniec.
Mm.
Nie, no fajne, fajne to było. Muszę przyznać, że to było fajne.
A ja muszę przyznać, że to było niefajne.
Nie fajnie jest przegrywać.
Ja muszę przyznać, że to było idiotyczne, dlatego, bo Kati to zrobiła, a on zgapił.
Hej, aż tak?
Zgapiara, kopiara.
Pewnie już to wiedział, pewnie już to umiał i te...
Mama, nie broń go, ja go nie znam i go nie mam zamiaru bronić.
<laughs> Dobra, ale już, już, spokojnie. Nie ma co też hejtować, bo po prostu nas zrobił i widocznie nam się należa...
Hejtuję.
No patrz ich! Dobrze.
<laughs>
Nie trafił. Aha, a ja się tutaj...
Mama, wiesz, że jakby trafił, wiesz, że jakby ten, wiesz, że jakby dało się strzelić samobuja, to by strzelił?
Y... Łap to, łap to, łap to. Bierz go, bij go! Misiu! Miśku!
Ale no nie wiem jak.
Musimy się jakoś... O, tak właśnie. <gasps>
Paddington.
Nie, nie gad. Dobrze, uciekaj.
To było, to było nieładne.
Patrz, on jest za szybki. Mortis jest za szybki.
Ej, ja nie wiem, Kati, jak my to damy radę.
No tak, patrz.
<laughs> Yo! Oho.
Mortis jest za szybki, wiesz?
Bratek ma aima, bratek ma aima. Tu, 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 tu.
Dawaj, dawaj go.
Tu, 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 tu. Ej, Mortis tego nie wybronił.
Pięknie! No, już nie, nie zdążył. Piękne to było. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Bratek ma aima, bratek ma aima.
Pięknie! Miśku, nie powtarzaj się już, bo to jest takie aż męczące.
Tu, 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 tu.
No nie, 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 dawaj.
Damy radę, damy radę.
Miśku!
O nie. Szczeli nam.
Nie.
Strzeli. No i znowu zgapił.
Straszne tak patrzeć, jak leci. Nie zgapił, to jest ktoś inny, co ty.
Nienawidzę tego.
Nie, okropnie jest patrzeć, jak to tak leci do naszej bramki.
No.
Ale sobie jeszcze przystanął.
Ja tego nie lubię, bo to jest wtedy, no to jest chamskie. Nie lubię tak, jak ktoś tak mi robi.
Normalne, misiu, jakie chamskie, no po prostu.
Nie, chamskie jest takie, że...
Dawaj, łap, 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 pięknie, pięknie.
A jak ja to strzelę, to ja jestem Bogiem świata.
Póki nie, nie jesteś.
<laughs> I tak to wiem, więc...
<laughs> Że jesteś?
Że nie jestem!
Ej! Ja nie mogę, co tu, łap to.
<laughs>
Nie, nie.
Ale, ale głupie.
<laughs> Nie!
Ale głupie!
Eee.
Jeszcze raz.
Miśku za dużo minusuje. Nie może. Mm-mm.
Dobrze.
Będzie się trzymać za rączkę, żebyś nie mógł tak ładnie.
No ale <laughs> grać nie mogę.
Proszę cię, no patrz, powiedziałeś ok, a robisz, to nie fajnie.
Nie.
Plecki prostuj.
Mama. Mama, ten Grey może być dobry, więc na niego uważaj.
Aj! Każdy może być dobry, ale my możemy być lepsi. No serio? Dawaj, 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 dawaj!
On się tego nie spodziewa, on się tego nie spodziewa.
Pięknie! Pięknie! No ale dlaczego?
I brat się tego nie spodziewa. No nie wytrzymam.
No nie.
O, wiecie, że on to ultem wybronił? Tak to by tego nie wybronił. Najgorzej. Najgorzej.
Aha, zginęłam.
Najgorzej, bo on nam to po środku rozwalił.
Dwa już. Hmm. Jeden, jak to? Czekaj. O co tu chodzi?
No. Nie.
No dwa, no.
Dwa!
Ale dostajemy.
Mama, nie wykrakuj.
Misiu, chyba poprzesta- poprzestaniemy na... Aha, serio, ja sobie strzelam po prostu.
Mama, strzelasz.
Poprzestaniemy chyba.
Oj. Dobra, no.
No bierz go, bierz go.
Go?
Krążka.
Krążka.
No, Miśku!
Jest. No jak?
No tak.
Ugh. I bratek tego krążka chciał zebrać, no i zaraz nam strzelił.
Dobrze. Nie, sio, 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 sio. Grej, sio. Sio, nie waż się.
Dora, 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 do, do, dora.
No nie, nie żartuj.
Dora, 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 dora.
Łap to. Pięknie.
Dora, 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 dora. Dora, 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 dora.
Łap to. O nie, jak on jeszcze żyje? Jak?
No dobra, już nie żyję, ale i tak nam strzelili.
No ale to on i tak mnie właśnie... Aaaa!
Dobra, zmieniam zadymiarza chyba.
No właśnie, wiesz co, że ja chyba też, bo zminusowałam dużo.
Nie no, ja nie zmieniam. <laughs> Ja, ja, ja lubię bardzo.
Nie, ja zmieniam, bo mam za dużego minusa. Poczekaj. Wiesz, kogo mam w ogóle? Mam nowego, mam Serge'a i Miko. Ale tem sobie zagram.
Tym meplem małym. Ja Spike'em. Ty masz zły gadżet.
Meple. Do kogo?
Do meple.
A, bo on... Ciekawe, jakby mi tam rzuciła te klocki. I nara. Albo krążkowi można? I wtedy nie leci. Da się, tak?
Kati, kup to.
Dobra.
Bo masz zły gadżet.
Dawaj, dawaj!
Gadżet masz zły. No i super.
Nie!
Nienawidzę tego, bo to jest bardzo nieładne i niemiłe. Pam, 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 pam.
No tak, chyba, że ty to zrobisz, nie?
No i to jest takie chamskie, nie?
Chyba, że ty to zrobisz, to wtedy jest okej.
Ej, wiecie, że oni by... No, no tak, no przecież to jest proste.
<laughs> No właśnie.
To jest jasne.
No właśnie.
Proste i jasne.
No to nie. Nie ma tak.
Mama, jak ty to strzelisz, to jesteś Bogiem świata.
No też nie.
<laughs> Bóg świata. <laughs> Muszę to na powtórce zobaczyć.
Co ty gadasz? Ja też. O nie, ale nie fajnie. Nie chcę przegrać tego meczu, bo to jest super. Nie wierzę, co to...
Jaka ty jeszcze jeden z Bogiem świata?
To była taka akcja fajna.
Też nie.
Ja nie chcę tego przegrać. Dawaj, dawaj ich. Dawaj. O, super. Pięknie. Dawaj, strzelaj! Strzelaj! Cudnie. Piąteczka. I jeszcze raz to samo.
Ale ja nie wiem, jak ty to strzeliłeś.
No ja też nie, ja też to muszę zobaczyć. Chociaż nie wiem, czy kto w ogóle, czy jak... <gasps> O nie!
Nie! Nie! Dobra, ale widzowie, teraz patrzymy to na powtórkę, okej? Ja muszę to zobaczyć.
Będzie to widać?
Na pewno. Ja to sobie przesunę. No, dziennik bitew, sorry. Dziennik bitew. Powtórka.
Powtórka, porażka, porażka. Co to w ogóle ma być?
E,
Ale to który był gol? Chyba drugi.
nasz pierwszy.
Czyli w grze drugi.
Siup.
Nie w tą stronę. <laughs>
A, siup. Okej.
A, bo to tutaj będzie można oglądać. No. O.
A to nie... nie.
A, teraz, teraz, no. Czekaj. Teraz ja to tak. Tak. To była super akcja. Poczekaj. Do góry, do góry, do góry!
O, dobra, teraz, teraz! Teraz.
A i to tak. O, i to tu.
<laughs>
<laughs> Super! Fajne. To było fajne.
Ja nie wiem, jak oni tego nie wybronili.
Nikt się tego nie spodziewał.
Widzowie, ja nie wiem, jak oni tego nie wybronili. Ma, kup se gadżet ten.
Bo się nikt tego nie spodziewał. Ani oni, ani my.
Mama ma sześćdziesiąt siedem tysięcy monet, więc to i takie nic nie robi.
No coś tam robi.
Nie! Nie wyposażyłaś go! <laughs>
Kup se gadżet, mama!
Przepraszam, że ja tak śmieję, ale to jest takie...
<laughs> Świetnie. Chodź, chodź. To jest świetne, że się tak śmiejesz. Ej, pilnuj z tej strony, a ja z tej, żeby nam nie strzelili, dobra?
Hahaha.
Masz? Masz?
Nie no, to nie mój. Ale tak to by sobie już strzelili. Gdyby to był mój, to bym strzelił. Już.
Nie, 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 o nie, on odbije od...
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Gościu, zapatrzyłam się na ciebie i twoje miał, miał i przestałam. Niż się uczy...
Boże, ma zły gadżet. I to najważniejsze. Ej, lol.
Nie, nie, nie.
Ej, lol. Ej, lol. Ja prawie strzeliłem.
No, ja prawie to widziałam. No nie żartuj! Nie możemy w to grać!
<laughs> No, nie no, kupujesz ten, bierzesz ten, kupujesz, bierzesz ten gadżet i już to robimy, okej?
Nie możemy.
Szybko, widzowie, ja już daję go to. I, a, już go masz, wyposażony.
Zmyliłeś mnie i ja <laughs> go nie użyłam, bo myślałam, że nie mam.
<laughs> No bo mi się tak wydawało.
Chodź, czekaj, sprawdzimy. Dlaczego ja go nie widziałam?
Czy ty chcesz serio to zapuszkować tą hokejkę?
No zobaczymy.
Nie puszkuj hokejki. Zapuszkowałaś ich. <laughs> Zapuszkowałaś!
Fajne.
No i kupę ci to dało.
No nie dało, bo właśnie widzisz?
Nie dało!
I co? I co? Odżyłeś dzięki temu.
<laughs> Odżyłeś.
Bez sensu. Nie zdążyłam mojego mega gadżetu dać.
No ale niestety nie jesteście bogami świata, więc...
Marcel. O nie.
O kurczę. Dobra, już myślałem.
Nie, nie, nie.
No, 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 no. Ej, mogłabyś ich tak zapuszkować, a potem bramkę strzelić?
Pewnie.
To zrób to za chwilę. No bo też by było fajnie, że ich puszkujesz, jak oni próbują nam strzelić.
Dobra. Świetne. Już się robi.
Mama? Co oni zrobili?
No ja. Chciałeś. No, serio uwolnił się, nie gadaj!
<laughs>
Nie wierzę, co tu się dzieje.
Jaka jest stolica Jordanii? Jordania.
Patrz, masz czysto, czysto. Strzelasz? Pięknie. Z ulta?
No, widzowie, jak się robi akcję, to się robi akcję.
Nie.
Haha.
Nie. A jeszcze jakaś armateczka, no.
No pewnie.
Strzelasz? Strzelasz bramę? Pięknie. Synek! Dawaj, dawaj. No teraz ja zginęłam.
No nie wytrzymię!
Marcel, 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 szybko!
No jak musisz robić akcję, to się na tym nie skupiaj, bratku.
Uuu!
Tylko po prostu normalnie mógłbyś strzelić.
Kurde. Jest. Pięknie. Dobre, to mi się podobało.
Ej, to było dobre, to mi się podobało. Ej, znowu ich tak zapuszkuj, tylko bez piłki, okej?
Oj, dałam wyjść, patrz, tak się jakoś zawiesiłam.
Okay? Ej, co się stało? Mi się zawiesiło.
Dałam wyjście.
Ej, zawiesiło mi się.
Dobra. Oczekiwanie. No. No, usuń na szybciutko. Fajne to było. A w ogóle ta powtórka to kozak.
No.
Nie? Plecki, myszko, bo cię nie widać, chodź.
Nie no. Ale ja, ja się pytam, jak oni tego nie wybronili, widzowie?
No tak, że się nie spodziewali, wiesz jak to jest. Że też się nie spodziewasz i o, nie będzie bramy i puch, puch, puch.
Że dobra. A dobra, olewamy, to nie będzie bramy. No teraz ich zapuszkuję, ale bez tego, że, że jak ja chcę strzelać, to...
Nie wierzę. Dobra, może ty sobie graj nim i będziesz puszkował.
Tylko że ja słaby jestem na pół.
<laughs>
<laughs> Super.
Nie, no mega, ale to zrobiłam.
A, a ja mam lagi! Czy zginąłem?
No nie, misiu.
Przebrałem zrestartować.
Co tu się dzieje?
No ale oczywiście, no lagi! Supercella was zgłaszam. Już nie będzie tej waszej gry. Mo- może dopiero się odradzam.
No.
Bellingham. <laughs>
No i co? I puszkuj, puszkuj i ja puszkuję, a ty nic. No.
Miau, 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 miau. No ale widzowie przez...
Nie robiłeś nic teraz.
Ja przez połowę gry byłem ten, zbugowany.
No dobra, no to teraz nie będziesz i zobaczymy. Serio, miałeś taką szansę na bramę, nie? Jak można było tego nie trafić?
<laughs> No jak ja byłem awkiem.
Nie, wcześniej, wtedy, w tamtym meczu. To było przecież taką miałeś bramę.
Aha, o to chodziło.
A tyś się zeznął.
No mama! Bo ty się nigdy nie zezasz, nie?
Co? No zezam.
No właśnie. Puszkuj!
No kurde!
<laughs>
No ale on nie, on mi jakieś też w ogóle lagi robi. To jest bez sensu. Łap to, łap to, łap to, łap to.
Nie, nie, to jest, to by było niemożliwe, żeby on to strzelił.
I naprawdę, ja rzucam tym, a on mi to robi po, po trzech sekundach. No co to ma być?
Ale mu podałem.
Mhm.
<laughs>
Świetnie. Dobra.
Ty muła! <laughs> Ale oni każdy nasz strzał biorą i bronią.
No.
Nie, mama, mamy problem.
A my ich. A my ich.
Problem, mamy problem. No przecież mamy problem.
Dawaj, dawaj.
Kati, gdyby to było takie, że...
<laughs> To by był samobój.
Ju, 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 ju.
Idź, idź mi stąd.
Miau, miau.
O.
<laughs> I to muszę zobaczyć!
<laughs>
Ja to muszę zobaczyć.
Dobra, dobra, na razie, na razie grajmy i wygrajmy. No nie, no przecież ja to rzuciłam dalej. Ogarnij.
Widzowie, widzicie? Czyli czasami te...
Łap to, łap to, łap to, łap to.
Czyli czasami ludzie, którzy myślą, że są sigmami, nie są sigmami.
Uff. Dobrze, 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 miśku.
Okej? Znowu tak...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Znowu tak strzelam. Znowu. Brak. A.
Kurczę, nie, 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 łap to. Eee.
Dasza? O nie, to tak nie działa. Zapomniałam.
No nie żartuj. <laughs> Miśku.
Strzelasz czy nie strzelasz?
No chciałabym i nie wiem, co tu się wydarzyło. Strzelasz czy nie strzelasz?
Braj, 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 braj,
Pięknie! Jeszcze jeden. Misiu, jeszcze jeden. Nie! Uff! Nie, oh no! Marcelku, proszę cię, bo ja się chcę skupić, a ty mi tu coś śpiewasz, gadasz, nie wiem, co to się dzieje. Nie, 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 nie! Łap go! Łap go, misiu!
Widziałeś?
No tak, widziałem, patrzę, nie?
Zabij go!
Zabiję.
Już?
Tak. Dogrywka. Overtime. Ma, masz pustą bramkę, jak ty...
Nie mam pustej.
Masz pustą. Wyobraź sobie, że oni są słupkami.
No, serio? No nie było pustej. Nie wierzę, że to przegramy.
Bratki, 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 bratki. Bratki, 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 bratki.
Zabijaj! Strzelaj! Marcel!
Tu, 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 tu. Nie, nie, nie wytrzymam.
Nie, on...
Ale muszę zobaczyć tego gola, nie? Muszę zobaczyć tego gola. Gol najważniejszy, nie?
Nie, bo przegraliśmy znowu.
Dziennik bitew.
Ała, mój palec.
Który? Widzowie, czy też wy chcecie to zobaczyć? Pewnie, że chcecie.
Pewnie, że chcą. Ja też chcę.
Jop.
Poczekaj, bo twój był pierwszy chyba.
Tak, ale jeszcze tu nie ma, że strzeliłem. To było od tego. Czekaj jeszcze raz.
Nie!
Nie no, jeszcze nie strzeliłem.
No poczekaj, ale poczekaj.
Jeszcze nie strzeliłem.
To było dobre, bo wybranialiśmy tak ładnie.
No, to było piękne, nie? I tutaj chyba. Nie, bo tutaj zginąłem, zginąłem tu chyba. Z tego co pamiętam.
Pamiętasz dobrze. I teraz ja, no.
I tutaj Katy tak. A, i tutaj to było, tutaj to było. Patrzcie, patrzcie.
Dobra, i patrz, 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 do góry idź. No.
Patrzcie, patrzcie.
A, pięknie!
O, ej, to było zawodowe. Ej, ładne.
Pięknie, dobra, ostatni raz gramy i trzeba wygrać, misiu. Żebyśmy ładnie skończyli, dobra? Plecki.
I takie ładne bramy zaliczali.
Szykujemy się. Tak.
Wiecie, że są ludzie, którzy zaliczają bramy z całego boiska, że walą, od, odbija się, odbija się, odbija się i wlatuje bramka?
Mhm.
Dla mnie to jest fantastyczne, nie? A my jesteśmy ludźmi, którzy po prostu strzelają.
No ale dlaczego to się tak wydarzyło, misiu?
Nie wiem.
Mm.
Nie wiem, ale się dowiem.
Jezu, dziękuję ci. Ja w ogóle nie umiem jakoś nim celować, bo mi... O, teraz. Dobra.
Czaję, czaję, czaję.
Dobra, bierzesz to. Strzelaj! Strzelaj!
Jem.
Pięknie!
Ej, to jest szybki mecz jakiś taki, że... To jest takie podchwytliwe, że czemu oni są tacy łatwi do pokonania, nie?
Zaraz będzie, bo są botami. Ha! Fajnie.
A może dlatego, że my jesteśmy dobrzy?
Szybka rozgrywka.
Może chociaż tak możecie pomyśleć, widzowie?
Możecie. Pewnie, że możecie. I fajnie by było.
Zobaczymy, ile oni na nich mają puch.
Różnie to bywa. Czasami jesteśmy dobrzy, czasami nie.
Dziennik bitew? No to nie były ewidentnie boty.
Dobra. Fajnie było. Różnie się nam potoczyło.
Ta gra była chyba moją najszybszą grą hokejową.
Dziękujemy widzowie za oglądanie. Do zobaczenia.
Pa, mordeczki!
Pa mordeczki!